Cześć wszyscy, ja nazywam się Ewelina Orzegowska, a dziś kolega Ignacy będzie robił mi makijaż.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Jak zawsze mamy listę zasad i zobaczymy, cokolwiek wie. Korektor.
Wiem.
Kosmetyki do konturowania twarzy. Kawie.
Ale będziesz mi podpowiadać? Finitone i Perfect Stay. Perfect Stay brzmi lepiej. Chyba.
Tak. <laughs>
Chyba wolę palcem to zrobić, bo tak się chyba powinno zrobić, tak? To jest według mnie bardzo złe narzędzie. Twoje cery, tak?
No musisz dobrać, bo masz dwa.
No chyba sobie żartujesz ze mnie. Aha, okej, dobra, więc biorę to. Zaryzykujemy. Okej. Ej, słuchaj, to nawet działa, wiesz? Stwierdziłem, jestem królem makijażu, wiem już wszystko. A co jest, jeżeli ci pobrudziłem brwi i włożyłem włosy twoje z czoła w to coś? Nie jest wcale tego za dużo, uspokój się.
No ten to jest, wiesz jak.
To jest pułapka puder.
To? Czemu nie jest podpisane, tylko wszystko jest jakiejś takiej firmy? No jak to się sypie?
I puder używa się chyba tu. Wiesz co? Kurde, nawet nie popsułem dzisiaj, że tak strasznie, wiesz? Good job. Lip to nie, to jest lip, to jest lip. Ej, ale to jest czarne, przecież to jest głupi pomysł. Boże, ja się ubrudziłem <laughs> tylko teraz. Ale dobra, w porządku, zrobimy to samo z drugiej strony i nikt się nie zorientuje, że zrobiłem cokolwiek złego. Kurde, chyba aż tak nie popsułem. Zobacz, prawie nie popsułem. To jest... nie. Ej, działa. Coś zepsułem znowu. Wyglądasz trochę, jakbyś była pobita. Zrobię ci smoky eyes, to się chyba tak ładnie nazywa.
O, tak!
Przydałoby się tak jak w Paincie, że tam wiesz, Ctrl Z, cofnij i w ogóle.
Ten.
Piękny makijaż, jestem geniuszem po prostu tego. Od razu wiedziałem, jak się to zabiorę, to będzie cudownie. Dobrze, idziemy do tego.
Brawo!
Czekaj. O nie, o nie. Czemu te brwi są takie krótkie? Ej, to działa. Ej, ja pierdzielę. Wiedziałem, że jak się za to zabiorę, to będę w to dobry. Tylko malujemy, malujemy to. Znaczy, jakby to idzie naprawić, będzie pani zadowolona. A dlaczego co się robi na policzkach jeszcze poza tym, co już zepsułem? Wyglądasz, jakby ktoś cię uderzył mocno w bok twarzy, ale zakładam, że taki efekt był zamierzony. I przejdźmy do następnego punktu, jakim jest rozświetlacz. To masz, jesteś oświetlana softboxem, uważam, że możemy ten etap zakończyć. Czy coś jeszcze zostało? Co? Tym się maluje po twarzy?
O, no w końcu na dobrą drogę!
A, trafiłem. Trafiłem, dobrze. To były chyba kości policzkowe. Nie wiem, jak się dopasuje, ale Ruby Kiss jest fajna nazwa. A to nie powinno być tak, że sama to powinnaś zrobić? Próbowałem jakoś wymsknąć z tego. Dobra, musisz zrobić buziaczka chyba. Czy to się chyba tak robi? Chyba. Ej, nawet nie popsułem jeszcze, o dziwo. Ja pierdzielę. Czekaj, tak? Pokaż. O nie, zepsułem bok! Już wszystko szło dobrze. <laughs> Zrobiłem ci trochę Jokera tutaj, wiesz?
Ale dobrze, jak się uśmiechniesz, to not so funny, jak to się mówi. Dobrze, teraz możesz ocenić, jak mi poszło w skali 1 do 10.
No pięknie byłeś. Najmniej zrobiłeś, że tak powiem, galimatiasu na stoliku.
O, to co ja ci zrobiłem jest. Nie dało się tego zrobić lepiej, na pewno. Jeżeli znacie kogoś, kto mógłby to zrobić lepiej, to możecie napisać w komentarzu.
Dajcie przykłady w komentarzach. A tymczasem dziękujemy wam bardzo i dziękuję ci.
Dokładnie tak. Bardzo proszę. Pa, pa.
Cześć! O mój Boże.
<laughs> Cześć.